Cześć! Wyobraź sobie świat, w którym twoja broda może cię kosztować majątek. Śmiech może cię wsadzić do więzienia, a jedzenie ziemniaków jest zakazane. Brzmi jak żart? A jednak. Weźmy na przykład brody. W Anglii szesnastego wieku każdy, kto chciał nosić zarost, musiał zapłacić podatek od brody. Szlachcic? Jeden szyling rocznie, czyli w dzisiejszych pieniądzach około sto złotych. Mieszczanin? Pół szylinga, czyli jakieś pięćdziesiąt złotych. Nie zapłacisz? Strażnik przychodzi i mówi: przepraszam, proszę ściąć brodę albo pokaż licencję. Wyobraź sobie to w dzisiejszym świecie. Wychodzisz do pracy, a kontroler stoi pod drzwiami z brzytwą. W Rosji Piotr Wielki poszedł o krok dalej. Nakazał wszystkim golić brody, a kto się nie podporządkował, musiał nosić medalion „Za brodę zapłacono”. Wyobraź sobie mieszkańców Petersburga. Wszyscy ogoleni, a niektórzy chodzą z medalionami, jakby to był najnowszy trend mody. Ale brody to dopiero początek absurdów. W średniowiecznej Anglii niektóre regiony zakazały jedzenia ziemniaków, bo uważano, że powodują trąd. Rolnicy ukrywali bulwy w koszach, a strażnicy patrolowali pola jak detektywi z kreskówki. Mandaty były dotkliwe, a publiczne upokorzenie? Wyobraź sobie wioskę, w której wszyscy stoją przy studniach i śmieją się z nieszczęsnego rolnika, który trzymał zakazane ziemniaki. W Mekce w szesnastym wieku kawa była zakazana, bo pobudzała do myślenia, a myślący ludzie mogli być niebezpieczni. W Szwecji kawa była uznana za szatańską. Więźniowie pili ją codziennie do końca życia, żeby udowodnić, że nie zabija. Wyobraź sobie więźnia, który codziennie popija kawę i mruczy. Nie zabija. Naprawdę nie zabija. Nie zapominajmy o prawach sumptuarnych w średniowiecznej Anglii. Kto mógł nosić jakie ubrania? Biedny? Len i wełna. Bogaty? Jedwab tylko dla wybranych. Jeśli złamałeś te zasady, trafiałeś do więzienia. Wyobraź sobie strażnika. Hej, ten krawat wygląda zbyt bogato. Do lochu. Zakazy tańca w niedzielę były wprowadzane przez purytanów. Na weselu muzyka gra, a wszyscy stoją sztywno przy stołach. Wygląda to jak scena z gry komputerowej, w której wszyscy N P C nagle zamarzli. W Chinach zakazano żółtego koloru, tylko cesarz mógł nosić żółte szaty. Każdy inny, kto odważył się założyć żółty płaszcz, ryzykował aresztowanie. W średniowiecznym Iranie gra w szachy była zakazana. Hazard. Black Pawn. Wyobraź sobie dżentelmena, który próbuje ukryć szachownicę w podszewce płaszcza, a strażnik patrzy mu przez ramię. No dobrze, zobaczymy, czy grasz w hazard.
W Anglii śmiech w niedzielę był zakazany. Kichnięcie? Prawie wyrok śmierci. Wyobraź sobie tłum ludzi chodzących po ulicach i patrzących na siebie jak na potencjalnych przestępców. W Szwajcarii zakaz posiadania tylko jednego świnka morskiego, bo się nudził. Wyobraź sobie nieszczęsnego właściciela jednego zwierzaka, który musi kupić drugi tylko po to, żeby przestrzegać prawa. We Włoszech kobiety nie mogły nosić spodni, mandat lub publiczne upokorzenie. We Francji peruki były obowiązkowe, za krótkie włosy kara finansowa. W Anglii zakazano jedzenia lodów w kościołach. W Niemczech zakazano kapeluszy przesłaniających twarz, a w Japonii nocny hałas był zabroniony. Nawet kichnięcie czy głośny śmiech mogły skończyć się karą. W Szkocji zakazano biegania w szkole. W Europie istniały zakazy śmiechu na ulicy w określone dni. W Rosji zakazano zegarków podczas mszy, bo rozpraszały wiernych. Do tego dochodzą lokalne absurdy. Zakaz noszenia różowego w pewnych miastach, zakaz grania na bębnach w nocy, zakaz noszenia kapeluszy w niektórych dzielnicach Londynu, zakaz śmiechu w teatrze i zakaz karmienia gołębi w miastach. Ale to jeszcze nie wszystko. Wyobraź sobie oło psieneskę wieczne Włochy. Zakaz tańca w pewnych miastach w święta, bo nie chciało się księżom sprzątać po imprezach. W Holandii niektóre miasta zakazały sprzedaży pierników o określonym kształcie, bo przypominały symbole polityczne. W Afryce zakazano noszenia konkretnych wzorów ubrań w zależności od pochodzenia plemienia. Kara? Publiczna kompromitacja. W Rosji w dziewiętnastym wieku zakazano gier planszowych w nocy, bo strażnicy uważali, że hałas przeszkadza duchom. Wyobraź sobie rodzinę, która w tajemnicy gra w szachy przy świecach, a strażnik co chwilę puka do drzwi. W Stanach Zjednoczonych w dwudziestym wieku niektóre miasta zakazały jazdy rowerem po chodnikach, ale przepisy były tak szczegółowe, że nawet jazda w kółko mogła być karana. W Wielkiej Brytanii w tym samym czasie zakazano śmiechu w pociągach. Wyobraź sobie pasażerów siedzących jak w muzeum. Jeden kichnie, a wszyscy patrzą z wyrzutem. W Niemczech zakazano używania parasoli w deszczu, w pewnych parkach, bo mogły przesłaniać widok strażnikom. I tak historia pełna jest absurdów, dziwactw i zakazów, które dziś wydają się kompletnie szalone, ale naprawdę były egzekwowane. Wyobraź sobie wszystkie te historie razem. Brody, zakazane ziemniaki, kawa, peruki, taniec, śmiech, kolory, zwierzęta. To prawdziwa lekcja historii z dużą dawką humoru i zaskoczeń. Niektóre zakazy wydają się dzisiaj kompletnie śmieszne. Inne pokazują, jak kreatywnie i dziwnie ludzkość wymyślała przepisy.
Od brod po ziemniaki, od śmiechu po zakazane kolory, historia była jednocześnie edukacyjna i komiczna. Pomyśl teraz, które z tych zakazów wydaje ci się najbardziej absurdalne. Uśmiechnij się. Wyobraź sobie te wszystkie sytuacje i pamiętaj, historia potrafi być zabawna, zaskakująca i wciągająca. Nie zapomnij subskrybować kanał, żeby nie przegapić kolejnych absurdalnych historii.